Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna ze sklepu Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Dziś model YVETTE. Zaprezentuję Wam blond, który mam na głowie i to jest kolor włosów dziesięć czternaście osiemdziesiąt. Troszkę Wam poczeszę, żebyście zobaczyły, jakie te włosy są długie. Oczywiście tak się ich nie da nosić, ale chciałam Wam pokazać, jaki to jest włos i co z nim można zrobić. Dosyć ładnie się trzyma tutaj na bok, ale jeżeli ma się trzymać tak na sto procent, to trzeba po prostu te włosy przylakierować lakierem do peruk syntetycznych. To się będzie znakomicie trzymało. Czepek od środka wygląda tak. Jest oczywiście bardzo elastyczny. Tutaj z boku ma regulację obwodu głowy na gumce, a z przodu ma rozmytą linię czoła. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda, ale tutaj zerknijcie. To jest taki rodzaj siateczki przeźroczystej, na której ręcznie tkane są włosy. I to wygląda fantastycznie. To jest model premium, ponieważ takie rozwiązanie podnosi cenę peruki często o dwieście, a nawet trzysta złotych. Ale jeżeli macie ochotę włosy zaczesać do tyłu, to w tym miejscu, gdzie spotyka się nasza skóra z peruką, wygląda to bardzo realistycznie. Drugi kolor dziś to bardzo ładny brąz z odrostami, przy czym końcówki mają jaśniejsze refleksy, a odrosty są ciemne. Numer tego koloru cztery trzydzieści dwadzieścia siedem cztery R. Na głowie tak. Tutaj rozmyta linia, <laughs> naprawdę fantastyczna. Szkoda, że nie widzicie tego w naturze, bo naprawdę to wygląda jak nasze najlepsze włosy, które wyrastają z głowy. Plus tutaj te refleksy. Zobaczcie, czy w kamerze to widać. Te końcówki są takie troszkę jaśniejsze, może po lecie rozjaśnione. Bardzo to ładnie i tak elegancko wygląda. Ten model powinien pasować na obwód głowy od pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt osiem, może nawet pięćdziesiąt dziewięć. A obwód głowy mierzymy po linii włosów, czyli nad czołem, nad uszami i kończymy na karku, tam gdzie kończą się nasze włosy.
Jeżeli model YVETTE Wam się podoba, to zapraszamy na wigello kropka p l do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić, albo przyjechać do nas do Poznania i modele przymierzyć, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej z nami ustalić telefonicznie. Namiary na nas znajdziecie nad albo pod wideo, bo nie wiem, czy ten film oglądacie na Facebooku czy YouTubie. Model YVETTE to model medyczny do ciągłego, codziennego noszenia i należy go używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Do zobaczenia.